Witam Was w kolejnej części pierwszego odcinka Lord of the Rings Online. Ostatnim razem skończyliśmy właśnie dokładnie tutaj. A więc co? Lecimy dalej. Zobaczmy, co dalej nam mają do pokazania w tym tutorialu.
Have you equipped your weapon yet?
Porozmawiajmy sobie z Gimlim. Mamy go walić? Znaczy bić. No, w tym sensie. O! W końcu. Dobra. Podążam. O, wchodzimy gdzieś, czyżby jakieś jaskinie? No, no, no. Krasnoludzi z tego słynęli, nie? No to możliwe, że coś tam będzie ciekawego. Zobaczmy. O, a jak? Dobra, porozmawiajmy. Dobra. Idziemy za nim. Co to, kurde? Co on robi? Aha. Muszę porozmawiać z jakimś minerem. Aha, mają pewnie uciekać, coś takiego. Ilu muszę? Wszystkich pewnie. To chyba logiczne, że wszystkich, nie? Dobra, co tu jeszcze jest? Monsi. Spierniczaj stąd szybko, bo zaraz wszystko runie. Ale z nas bohaterzy. O! Jest koks. Otwieraj szybko. Dzięki, ziomek. Zamknięte? Kurde, nie pamiętam tego, żebym to robił. Naprawdę, nie ściemniam. Może być ciekawie. O, tam Gimli jest. O ja. Co to jest? Co jest? O ja pierdzielę. Ale jaja. Będziemy to bić? Ja cię spieprz. O. <laughs> Od razu wam mówię, gram na medium. A te efekty i tak są fajne. <laughs> Przynajmniej jak dla mnie. O tak, ja chcę bić tego. Tak. Tak. Otwieraj mi. Uj.
Okej. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. No. Będziemy bić trolla. Może. <clears throat> O, kurde. Czyżby to ten król? Czy coś? Sorry, coś tam chyba przyciąłem. Jeśli wam coś ominęło, to właśnie rozkopywałem. Znaczy, no. Nie wiem, co robiłem. Przeszukiwałem ciało jakiegoś dwarfa. Dobra, nieważne. Lecimy dalej, sorry. O, tak. To lubię. Lecimy dalej. I leci następny. Dobrze. Dobra. Jeszcze jeden. O, jest troll, jest troll, jest troll. Biegnijmy. A, lol. Zabił Gimliego? Czyżby to był Gimli? That's absurd. To było dobre. Co tu leży, co tu leży?
Dobra.
You found the body.
No i co?
75 years after the death of Thorin, his halls in the Blue Mountains have fallen under the rule of the Dourhand clan.
Dobra, nie będę nic mówił. Posłuchajcie.
Tribute from Thorin's halls has ceased, and King Dain of the Lonely Mountain has dispatched of dwarves to uncover the cause.
No więc co? Skończyliśmy ten tutorial. To jest takie wcielające nas w grę, że tak powiem. No i teraz będą już się zaczynały normalne misje. Oczywiście też taki prolog. I później po prologu mamy coś takiego. Po prologu mamy coś takiego jak book. Book 1, Book 1, Book 2 i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi.
I have come to offer my service to this party of yours.
Przynajmniej mam nadzieję. Zróbmy sobie te pierwsze quesciki.
It is interesting that the dwarves arrived when we did, though we came for different
Okej. Aha, dobra.
Will you lend me your ear?
purposes. My father is great among the wise, and his dreams and foretellings do not often stray from the mark.
Zaczynamy w jakim miejscu? Zaczynamy w. Zaraz wam powiem. To Greens Gate. Turin's Gate, o sorry. W Ered Luin, sorry. Ered Luin, dobra. Ciekawa mapka. Nie powiem. Fajnie. Dobra. Może po ludkami.
Mae gofynnon. What do you make of this riddle?
Aha, dobra. Musimy wrócić teraz do tego Eladana. Naszego tutaj jakby teraz głównego
I was the one who led the party here, but there is a slight flaw in my
Why did Dorolas lead us here?
przedsiębiorcy.
thinking.
Thorgrim is dead.
Czy coś. Aha, mamy pogadać teraz z naszym
Arnhem, might you spare a moment of your time?
Nevermind. Dobra. Mamy u niego takie coś jak przeczytać nową umiejętność oraz użyć jej na training dummy, czyli na tym ludku do bicia.
Greetings to you.
Okej.
No. Jak widać, użyliśmy. Oddajemy misję.
Nay, Gavon.
I wybieramy. No oczywiście, że Axe. Tyk. Tyk. Nie. Tak. O, to ściągamy. Który miecz lepszy? Ten. Ok. O, fajnie. Ale może być. No i my znowu wracamy do Eladana. To takie proste. Pierwsze misje, intro.
You have a true warrior's heart.
Dobra. I teraz nas Eladan wysyła w dalszą podróż, ale. Może i ten odcinek nie jest za długi. Ale czas już kończy, więc zobaczymy się w następnym odcinku. Bo to jest tak jakby druga część do jednego odcinka. A więc będę prawdopodobnie sam bądź z kimś nagrywał tą serię tak jakby Krasnoludem i w niej będą zamieszczone różne tutoriale, czyli będę też robił z tutorialami osobnymi, ale na tej postaci po prostu będę pokazywał, jak rozwijać, tak dalej, tak dalej. Będę robił codziennie, będzie pojawiał się jakiś jeden odcinek przynajmniej, więc będzie chyba ok. A więc ja się z wami żegnam. Wigmar też się z wami żegna. Tak, Wigmar. Żegnasz się, nie? No. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!